Maria była na pensji tylko rok. Później uczęszczała do siedmioklasowego trzeciego Gimnazjum Rządowego przy ulicy Krakowskie Przedmieście trzydzieści sześć w Warszawie. Ukończyła je w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku ze złotym medalem. Starszy brat Mani, Józef, studiował medycynę na Uniwersytecie Warszawskim. Mania mu tego zazdrościła. Tato, chciałabym też się uczyć. Mogę? Prosiła Mania. Niestety, to niemożliwe. Zaborca nie chciał, żeby kobiety się kształciły. Dziewczęta nie miały wstępu na żaden polski uniwersytet. Trzeba coś wymyślić, żeby Polki mogły się uczyć, ale tak, żeby zaborca nic o tym nie wiedział. Rozmyślały kobiety. W roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym założyły tajną wyższą szkołę o nazwie Latający Uniwersytet. Było to tajne nauczanie. Lekcje za każdym razem odbywały się w innym miejscu. Razem z Manią i jej siostrą Bronią. W ten sposób uczyło się bardzo dużo kobiet. Mania była szczęśliwa, jednak marzyła o nauce matematyki, fizyki i chemii.
Na prawdziwym uniwersytecie. Broniu, musimy coś wymyślić, żebyśmy obie mogły skończyć studia.